No to kurwa, gramy. Among Usika. S. Robimy za detektywa. Zobaczymy, kto to będzie impostorem. Ale mam movement kobry, kurwa. Sprawdzamy sejfik, dobra, czysto. O.
Yy, ciało... W tym.
Hanks.
W, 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 czekaj, muszę zobaczyć mapkę.
Ja tylko jedno chcę powiedzieć. Ten wie, kto, niech wie ten, kto wie, chuj ci w dupę.
Kto?
Pizdę jebany cwelu.
To mam nie mówić? Mam nie mam...
Kto ma wiedzieć, niech, kto ma wiedzieć, ten wie o co.
Zamknąć mordy tymi dedami, rudy, cwelu!
<laughs> To mam mówić czy nie?
Mów, mów.
No mów.
Mów.
Tak.
Ciało w tym, po lewej tam, gdzie te manekiny stoją.
Volt.
Volt.
No.
Gdzie?
No w woltach, amperach, woltomierzach, chuj wie, no.
No tam gdzie się manekiny daje, nie?
Wiem tylko tyle, że to nie jest Emilka.
Też jeszcze Patryka w rekordsach byliśmy.
Mmm, nawzajem się czyścicie.
Ja mijałem chyba
Co ty Julką tą?
Ja mijałem Rafała w i byłem na kamerach.
Ale
Przepraszam.
Ja byłem w Cargo Bayu.
Krzesło, Jezu.
Robię to, to download te papierki.
A w ogóle gdzie jest ciało? Jeszcze raz?
W Wolcie.
W Wolcie.
Chwila.
Dobra.
Ja czyszczę Emilkę. Kto kogo czyści?
Ja sam siebie.
Ja, ja nikogo nie widziałem, także nikogo nie
Ja sobie chuja czyszczę teraz w longu. Na longu.
Ty, chłop gra w Amonga, jednak w C S a.
<laughs> No na kiblach, nie?
Ja nie wiem. Nie mam nic, to skipuję.
No, bez kitu. Nic chuja wiemy. I chuja się dowiemy.
No, mogliśmy się czegoś dowiedzieć, ale jest siedemdziesiąt sekund i poszło kurwa full skipów, więc...
I tak, no to przepytajmy kogoś, nie wiem. Joleczka, co robiłaś?
Ja?
No, gdzie się zrespiłaś, co robiłaś?
W Armory byłam i robiłam download.
Tylko?
Czekaj, ja cię na początku mijałam w shower.
Yy, nie, w showersach na pewno mnie nie wymijałaś. Możliwe mnie.
Nie, nie, Julkę, Julkę, w main hallu mijałam.
ciebie, Julkę.
To być może.
I kogoś jeszcze. Tylko nie wiem
To robiłaś download armory, a widziała cię w main hallu, to...
Co?
No Nie gra.
Coś mi się tu nie klei.
Ale ona mnie widziała wcześniej w main hallu, ja z main halla Electricala do Security, Kitchen i Armory.
Na początku.
Okay.
Dobra, no to już coś nam śmierdzi, jednak coś wiemy.
Komen.
E, ja, ja byłem tak. Zrespiłem, zrespiłem się tam w kuchni. E, Poszedłem do armarów robić kałasznikowy, wróciłem do security i w electricalu mnie mijał Rafał.
Szybko.
Czyli cały czas byłem na dole.
Czyli... Okej.
A dupka?
Okay. Krystek?
Ja znalazłem ciało. W, zacząłem w kitchenie, przeszedłem przez ten.
Ale...
Ja w main hallu.
Czekaj, mam to odpalę. Yy, przez Armory do Engine Roomu, z Engine Roomu do góry i do Volta.
No to jedyne, co nam nie podpasowało, to Juleczka, tak?
No.
No chyba ta.
A Krystek coś mówił? Szybko?
Te.
A, dobra.
Ja w main hallu byłem.
Okej, okej.
Na początku.
Impostorów pewnie mijałam.
Dobra, pro, poziom spocenia profesjonalny. Kurwa. Pamiętajcie, chodzimy, spamujemy R, napierdalamy spacją. Ręczniki jak zawodowiec. Pa, młody Jordan. Daje kurwa kaszę. Ale to przeklinać nie można na YouTubie chyba, nie? O nie. O, dobra, poszedł se. Dobra, co my tu mamy? O, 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 o. O, mam kibel do przeczyszczenia. A chuj. Pa, pa jak się pucuje. O, byczku. Dobra, mijał mi biały i...
Co jest, kurwa?
Nie, biały tutaj dalej jest. Patryk. Dupeczka. Nie, no kurwa, oni tego nie zrobią. trzy, zero, dwa, osiem, osiem.
No.
Co? trzy, zero, dwa, osiem, osiem. Co jest kurwa? trzy, zero, dwa. I o chuj tu chodzi. No kurwa. pięć, zero, osiem, cztery.
Wyłączycie to kurwa?
No coś się zbagowało!
Musisz wpisać kod.
Coś się zbagowało. Ja wpisałem kod poprawnie już pięć razy chyba.
Ja też.
Ale to musicie na dwóch tych jednocześnie, po lewej i po prawej.
No tak, to się skur... Ja pierdolę. Dobra, F F tą grę. O.
Kurwa, no kto z lewej spierdoli.
Nara. Zaraz słyszałem, Patryk. Dobra, zobaczymy. No, bo się dźwięk nie wyświetla podwójnie, dobra. Dobra, mieliśmy Patryka. Po lewej był chyba... Nie, po prawej był wtedy różowy, to będzie trzeba wziąć pod uwagę. O, Emilcia. Dobra, tu Emilcia była, czyli patrz, patrzymy za ciałem jakimś.
Emilcia rap. No. Nie, wydaje mi się, że to głupio by jakoś nie zabili. O, ciało, dobra.
Eee, dobra, kto gdzie był na początek? Może tak.
To po kolei mów imiona, znaczy mów niki, kolory, żeby nie było przekrzykiwania.
Eee, Emcia?
Ja tak. Ja generalnie teraz skończyłam w meeting roomie z Uzim, co nie?
Co?
Ty.
Co?
W sumie to ja teraz jest.
Już zjebałaś. Ja, ja jestem w kokpicie.
Nie, ale poważnie. Na końcu mijałam Uziego w drodze do meeting roomu.
Jestem w kokpicie.
Gap roomu.
Co?
Oj, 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 oj.
Skąd?
Ale czekaj, Uzi, ty jesteś czarny, czy...
To jest.
Czarny, jestem hot, hot pento.
Oj, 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 oj.
No to, ale wcześniej, zanim... To nie tak, że w tym momencie, tylko chwilę temu, tak?
Się podziało.
Nie?
Nie
<laughs>
Mnie nie było w meeting.
wiem, ja wiem, że widziałam...
Ktoś nie trafił pokoju chyba.
Oj, oj, oj.
<laughs> Oj, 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 oj.
Emcia. <laughs>
No ja nie.
Ja generalnie, nie wiem, zaczęłam w armorach i to już tak na początku.
No cóż.
Julka mnie dziwnie goniła i goniła mnie i nie robiła tasków, co nie? Tam zrobiłam, e, jak jest ten telefon, co się łapie zasięg. Co nie?
Dobra.
Pobiegłam do kuchni, z security do elektryka, z elektryka drabinką do main hallu, z main hallu przez engine room do brigu, gap room, meeting room i tam skończyłam.
Dobra, to teraz ja. Coś chyba za łatwo Krystek i Komenten. O kurwa, biały i żółty po prostu coś chyba za łatwo zagłosowali za szybko. Tak się za łatwo przekonali. Tak bardzo chcecie ją wyjebać?
No jak, no jak taki argument dałeś, to wiesz.
No ale tak nagle, od razu? Tak łatwo chcecie ją wyjebać?
Ale wiecie, to ten argument jest tak samo jak mój.
We dwóch naraz?
Że Uzi może mówić ten... Ja... Jezu, Rafała.
Nie, bo ty też nie strzeliłaś. Nawet, nawet się nie widzieliśmy. Po pierwsze, nawet się nie widzieliśmy, oni za szybko coś na ciebie zagłosowali.
Nie wiem.
Mamy sześciu, możemy próbować kogoś wyjebać.
Dobra, teraz, teraz możecie mnie za
Ja zagłosowałem, ja za...
Kto chodził...
takie coś wyrzucić, ale to nie był Uzi, tylko Rafał, różowy.
Ja za... Ja zagłosowałem, no bo mi to strasznie śmierdziało, że ona powiedziała, strzeliła tak pokój po prostu i tam się okazało, że tam Uzi stał.
Tam nie jest. A kto, kto teraz w main hallu skończył?
I
E, w sensie ja wychodziłem z komsów i tam chyba mijaliśmy, tam było chyba trzy osoby w komsach. Po prostu wyszedłem do, do tego, do, e, jak to się nazywa, do kokpitu i tam zobaczyłem ciałko i zgłosiłem przed nim.
Mhm.
Przepraszam. Mogę?
Tak?
Mogę?
Krystek, tak? Czekaj, Krystek.
Rafał? Ra Rafał?
Ja jestem w Wolcie teraz.
Aj.
Ale czekaj, kto to teraz mówi? Kry- Biały czy żółty? Że ten, że jest w kokpicie?
Biały był.
Ja, te, ja, ja teraz, ja, ja powiedziałem, bo ja
Biały.
Biały, tak?
zgłosiłem ciało w kokpicie, tak, białe.
Okej.
Mogę się poprawić?
Ja reportuję białego. Widział mnie z daleka, jak przychodzę, cofnął się i chyba, no.
To nie był Uzi, tylko Rafał.
Co?
I Rafał to chyba potwierdzi.
Staliśmy, staliśmy we trzech, staliśmy, no dobra, staliśmy we trzech w kokpicie, ja wyszedłem do tego, ja wyszedłem do kokpitu po prostu.
We trzech? Czyli mamy o jednego tego, crewmate'a mniej.
Nie wiem.
Różowe, aha, zaczynam tam.
Nie wiesz? Mutet.
Hmm, Emilka też coś tak łatwo zagłosowała nagle. Ciekawe. Pewnie chciała się odbić, nie miała jak. O kurde. Dobra. Po drodze sobie zrobię taskę i idę zrobić... Tak. To jest brązowy. Dobra, reporta nie było. I brązowy się znikł. Brązowy poszedł pewnie na L, na kamerki. O, nie ma tu brązowego. Dobra, ciekawe, zobaczymy. O, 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 co tam było? Tam chyba żółty bieg. Hmm. Czasem warto sprawdzić te kamerki. Może coś zobaczymy. Ktoś idzie po drabinie. Ktoś tutaj przyszedł po drabince. I... O! Dupeczka. Co, zabi zabić mnie chcesz? Nie ma takiej opcji. Ajajaj. Krystek. Dobrze, kurwa, wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, kurwa, to Krystek. No nic. Zobaczymy. Po jego śledzi. Czyli to jego duo. Dobrze, wyhaczyłem jednego. Dobra, zobaczymy. Ciekawe, czy ogarną.
Gdzie każdy jest?
Ja z Rafałem w Gaprumie.
Volt.
I teraz się nie pomyliłam.
Jestem w Wolcie.
Rafał nie Uzi.
A dupka?
Ech.
Co?
Zobaczmy.
A dupka gdzie jest?
W Wolcie.
Mhm.
No, ciekawe, czy ogarną.
A ciało jest gdzie?
W Gaprumie.
Powinni to ogarnąć.
Się skapru.
Niemożliwe. Czy, ale czekaj, z tej prawej czy lewej strony?
Jest w Gaprumie. Yy, tam jak się wchodzi do meeting roomu, przy drabince.
A, to ja byłam od rekordsówką i mogę ten... mm, Rafał chyba potwierdzi.
A mi się coś, kurczę, wydaje, że to może self-reporcik poleciał.
Napisać.
Mam takie dziwne przeczucie.
Mm, czemu niby?
No bo widziałem, jak ktoś tam szedł, Rafał ciągle za mną chodził.
Hmm. O, dobrze. W końcu, w końcu.
I później na końcu spotkał mnie
I potem żeśmy
W końcu.
i Rafał potwierdzi.
się, potem żeśmy się rozdzielili.
Dobra, jest ta gierka.
I ja poszedłem do... Aha, wywaliło mnie z serwera.
Aha.
Dobra, ej, kto był, kto był?
Mnie też.
Mnie też.
Każdego.
Dobra, a kto był, a kto był?
Dobra, przy, przy, przyznać się, kto był.
Ja byłem.
To?
Czyli
Nie,
Krystek był i
Krystek?
wyskoczyło
Daniel.
Czyli Krystek i biały, tak?
site sześć pings that
Ja, ja i
A,
remote cannot respond to.
Krystian.
Czyli dobrze strzeliłem?
Dobrze mówiłem.
ja pierdolę.
Nie wiem, my to się w ganianego bawiliśmy.
Dobrze mówiłem.
Ej, czyli dobrze strzeliłem, tak?
Daniel.
Obu?
Co?
Daniel, ale się odjebałem.
No i kurwa, PogChamp.
Co?
Wiedziałem.
Tamtym głosowaniem.
Czego?
Ej, mi to się chyba nie.